Lampa tak ma być, bo zasłania.
No.
Tak, tak, ale tobie zasłania, ale do był
To się przes przestaw się trochę.
Gościu też. Nie, mi to nie przeszkadza. Chodzi mi o film.
No.
Ta szmatka musi być.
No teraz go. Teraz go. No szmatka to jest tło, żeby nie było śmieci. Jeszcze się tam lampka zapali.
Nie. No szybko dojdzie do, do, do.
No.
Ale ogon zaczął.
No, no bo to nie trzymał za szybko to.
No tak, no. Za, za dużą stałą czasową sprawdzania konta Andrzej ma.
Jeszcze raz.
No utop go.
Proszę bardzo, tylko trzeba go wyłączyć i włączyć jeszcze raz.
No i co on teraz robi?
Sprawdzam zbiorniki, a teraz już się zanurza.
A czemu się zanurza?
No bo go włączyłem, no bo jest w wodzie, no. Tak jest napisany program.
To się, to się chowa? A jak dotyka dna, to od razu się wynurza?
Nie, on
Nie, jak się
Nie.
jak, jak się zanurzy ten kawałek.
zanurzy na bokach tu.
Mhm.
Można nawet zrobić, żeby od razu zaczął się wynurzać. Przycisnąć go tym. Zaraz zrobimy to.
To działa?
A żeby się w ogóle nie wynurzał, można zrobić?
No, można, mo- można. No. Tylko Trzeba program poprawić.
Trzeba zmienić program.
No. Proszę bardzo, nie będzie się w ogóle zanurzał.
I się przewrócił, uważaj.
Nie- W ogóle się nie będzie zanurzał. A natomiast w tej chwili zawór jest zamknięty. Dobra. Zawór się otworzył.
Po czym poznajesz?
No wyszła taka...
No.
Nawet słychać, że on raz ten, raz ten zbiornik pracuje. Ale jest to za krótko.
Ale kapitalna jest ta farba, ona- woda jej nie zwilża.
No.
No to, to czarne to spływa.
No już schnie, znaczy spływa. Mhm.